Witam serdecznie. Książki, które czytam, to cykl filmów, w których opowiadam o książkach, które przeczytałem. To są takie moje, nie powiedziałbym, że recenzje, zaledwie opinie o tych książkach, które miałem możliwość, miałem przyjemność przeczytać. Przeczytać teraz w czasie rzeczywistym, a dzisiaj mamy koniec września 2023 roku, jak i tych, które przeczytałem kiedyś, kiedyś, kiedy jeszcze byłem małym chłopcem. Albo takim człowiekiem troszkę młodszym niż dzisiaj. W tym odcinku cyklu książki, które czytam, opowiem o książce, którą przeczytałem, właściwie dokończyłem, której dokończyłem czytanie kilka minut temu. Zaledwie kilka minut temu. Cykl książki, które czytam, właściwie jest tworzony przeze mnie z dwóch powodów. Otóż po pierwsze chcę Wam przekazać swoją opinię o książkach i zwrócić na nie uwagę, namówić Was do przeczytania, to po pierwsze. Po drugie, chcę też zwrócić uwagę moich widzów na YouTube, widzów kanału W świecie Króla Myśli, na to, że ja sam jestem pisarzem, autorem, na razie jeszcze tej oto tutaj powieści fantasy, trylogii fantasy Król Myśli, do której przeczytania Was bardzo gorąco namawiam. Pisałem tę powieść dla Ciebie przez 6 lat. Przeczytaj. Link do księgarenki, w której możecie kupić te książki, tę moją trylogię, jak również opowiadania ze świata Króla Myśli, a niebawem jeszcze, już niebawem, za kilka miesięcy myślę, kolejną książkę. Link znajdziecie pod wyświetlaczem tego filmu. Przejdźmy zatem do kolejnej książki, którą przeczytałem i o której chcę Wam tutaj opowiedzieć. Ta książka, do przeczytania tej książki namówił mnie Dan Simmons. <laughs> Tak, moi drodzy, Dan Simmons. Bo niedawno tutaj opiniowałem Terror Dana Simmonsa, tę obszerną taką powieść.
Potem opiniowałem jeszcze Droda Dana Simmonsa i w powieści Drod Dana Simmonsa głównymi bohaterami, jednym z głównych bohaterów jest właśnie Wilkie Collins, autor tej powieści, którą przeczytałem dosłownie przed chwilą. Skończyłem niedawno jej czytanie. Chodzi o tę tutaj książkę wypożyczoną z biblioteki. Ja sobie pozwolę zdjąć tę folię tutaj z niej, żeby wam pokazać okładkę. A nie, tam się z tyłu nie chce odkleić. Dobrze, wobec tego niech będzie tak jak jest. Tak wygląda okładka książki Wilkiego Collinsa, Kamień księżycowy. Kamień księżycowy. Oj, cóż, jest to, prawdę mówiąc, pierwszy kryminał napisany w Anglii. Czy ja jestem fanem kryminałów? Nie powiedziałbym, że aż tak wielkim. Natomiast czasem warto sięgnąć po literaturę, której się nie do końca, że tak powiem, którą się nie do końca ceni. Tutaj w przypadku Kamienia Księżycowego mam takie rozdwojenie jaźni, bo nie wiem, czy ją zaliczyć jako tę książkę, którą przeczytałem z przyjemnością, czy jako tę, do której wolałbym już nigdy więcej nie wracać. Ale tak zgodnie z tym, do czego przyzwyczaiłem tutaj moich widzów, przeczytam to, co jest tutaj na tylnej okładce książki. Oczywiście przy wykorzystaniu tej lupy, bo mój wzrok przy tym świetle sobie nie poradzi. A później opowiem kilka słów o tym, co sam tutaj zauważyłem, co warte było podkreślenia moim zdaniem. William Wilkie Collins żył w latach 1824-1889. Angielski pisarz i przyjaciel Karola Dickensa. Był autorem powieści detektywistycznych cieszących się ogromnym powodzeniem. Czytelnicy polscy znają zaliczaną do klasyki tego gatunku Kobietę w bieli. To być może jeszcze przede mną. Kamień księżycowy, pełen dramatycznych scen, odznacza się wszystkimi walorami ciekawej, śmiało napisanej powieści obyczajowej, zabarwionej atrakcyjnie prowadzonym wątkiem kryminalnym.
Tajemnicza historia żółtego diamentu, zdobiącego od wieków czoło hinduskiego boga księżyca, splata się z dziejami angielskiej rodziny i komplikuje jej losy. Kładzie się cieniem na uczuciach młodej właścicielki diamentu, Racheli, do jej kuzyna, staje się przekleństwem dla służącej Rosanny, zaprząta myśli kochającego róże genialnego sierżanta Cuffa, który prowadził dochodzenie w sprawie zaginięcia kamienia. Fragment, cytat z tej książki jest też na okładce, wobec tego przeczytajmy go. Poczułem, że ktoś znów ciągnie mnie za rękę. Agrest nie chciał jeszcze pozostawić mnie w spokoju. Rabunek! Szepnął w uniesieniu radości, wskazując puste pudełko. Kazano ci czekać na dole, powiedziałem. Wynoś się! I morderstwo! Dodał Agrest, wskazując z większą jeszcze uciechą człowieka na łóżku. Zachwyt, z jakim chłopiec napawał się tą potworną sceną, miał w sobie coś tak odrażającego, że ująłem go za ramiona i wyprowadziłem z pokoju. Chyba najlepsze rozwiązanie było tutaj w tym wypadku. Książka wydana przez wydawnictwo Graf, oficynę wydawniczą Graf w Gdańsku w roku 1990. To ta wersja, którą ja trzymam w ręku. Przełożyła Wiesława Komarniecka, przepraszam, że nie doczytałem, nie mogłem sobie doczytać. I cóż więcej, tak, Gdańsk 1990, Wiesława Komarniecka, wydawnictwo Graf. Pierwszy kryminał napisany w Anglii, nie pierwszy, który przeczytałem, ale chyba tutaj w cyklu książki, które czytam, o pierwszym opowiadam. Jest to klasyczna powieść detektywistyczna. Klasyczna, bo napisana w 1800 tam którymś roku, wobec tego można ją śmiało zaliczyć do klasyki gatunku. Klasyki gatunku detektywistycznego, do klasyki kryminałów. O czym opowiada fabuła powieści Kamień księżycowy? Otóż chodzi tutaj o pewien wykradziony przez angielskiego żołnierza podczas plądrowania Indii drogocenny kamień. Kamień, który zdobił czoło Boga Księżyca, tak można by było powiedzieć.
Kamień ów ma bardzo dużą, bardzo dużą wartość. Jest to diament, ale oprócz tego, że posiada bardzo dużą wartość, jest też na nim nałożona, jest też na niego nałożona klątwa Boga Wisznu. I przez tę klątwę staje się on przekleństwem dla wszystkich, którzy z tym kamieniem się zetknęli, dla wszystkich, którzy ten kamień posiadali. Co ciekawe, fabuła tej powieści to są relacje, to są opowiadania osób, które zetknęły się z pewnym wydarzeniem, wydarzeniem zaginięcia tego kamienia w jednym z londyńskich, nie londyńskich, angielskich posiadłości. I każdy tutaj narrator opowiada swoją wersję wydarzeń, ale zamyka się tylko w tym odcinku, w którym sam brał udział. Nie wyjawia nam tego, co już się potem stało, o czym dowiadujemy się dopiero na samym, na samym końcu. I co ciekawe tutaj Wilkie Collins jako autor tej powieści w bardzo ciekawy sposób, to można mu przyznać, różnicowuje, tak można by było powiedzieć, sposób wypowiadania się tych narratorów, którzy opisują nam historię kamienia księżycowego. Można tutaj z łatwością rozróżnić sposób wypowiadania się ludzi względem, pod kątem zależności. W zależności od tego, do jakiej warstwy społecznej się oni zaliczają. Mamy tutaj bardzo ciekawe opowiadanie już na samym początku służącego. To opowiadanie akurat najbardziej mi się podobało. Wypowiada się tutaj także lekarz, wypowiada się prawnik, wypowiada się właśnie detektyw, tak, czyli policjant prowadzący śledztwo. Wypowiada się także pewna fanatyczka religijna i ten akurat fragment mi się bardzo, to opowiadanie mi się bardzo, ale to naprawdę bardzo podobało, to polecam nawet przeczytać, jeśli ktoś nie chce sięgnąć po całą książkę, to opowiadanie tej panny warto, jak ona miała na imię, nazwisko, już teraz zapomniałem, patrzcie, szybko mi wszystko wylatuje, ale dobra, mniejsza o większość, w każdym razie warto sobie tak dla humoru przeczytać relację, opowiadanie tej fanatyczki religijnej.
Co jeszcze mogę powiedzieć o tej powieści? Czy ona wzbudziła we mnie jakiś zachwyt? Może nie do końca. Fabuła była ciekawa, nawet wszystko było bardzo ciekawe i cały czas zastanawiałem się, jak mogło dojść do tego. Tutaj zwroty akcji non-stop, non-stop to trzeba przyznać. Zwroty akcji występowały, przy czym to wszystko działo się tak bardzo powoli, tak flegmatycznie, że no, nie szło się, że tak powiem, tę książką zachwycić. Nie można było tutaj wejść w jakiś taki radosny rytm. Wszystko się działo naprawdę bardzo powoli, opisując każdy jeden drobny szczegół. Fabuła bardzo powoli przenosiła się do przodu. No taka jest charakterystyka powieści obyczajowej. Tutaj Wilkie Collins ten gatunek powieści obyczajowej zaciągnął do tego swojego kryminału i ona tutaj, ten gatunek właśnie rzutuje na to, że ta powieść jest taka właśnie bardzo powolna. Przypuszczam, że więcej radości z jej czytania będą miały panie niż mężczyźni, aczkolwiek mężczyzn też zachęcam do przeczytania tej książki, bo no, myślę, że warto ją sobie po prostu tak odhaczyć, zaliczyć i powiedzieć: o, przeczytałem, przeczytałem. Natomiast na jedno chciałbym zwrócić uwagę. Z uwagi na to, że ta fabuła porusza się tak bardzo powoli do przodu, to ja nigdy, nigdy, przenigdy Williamowi Wilkie Collinsowi nie zleciłbym opisania przemieszczania się żółwia po plaży. Nigdy. Przenigdy. Opisałby każde ziarenko piasku, każdy drobny ruch, wszystko, co jest po kolei, przemieszczanie się chmur, gwiazd na niebie, atomy przemieszczającego się powietrza, wymieniłby pewnie cały skład powietrza. Po prostu rozciągnąłby to w możliwie najdłuższy sposób. A jeszcze pamiętajmy, że mówimy o tym, że porusza się po piasku żółw. Nie, nigdy nie zleciłbym Williamowi Wilkie Collinsowi opisania podróży żółwia po plaży.
Takie miałem tutaj wrażenie, tak mi się to wszystko jakoś ciągnęło i nie mogło dobrnąć do końca, chociaż ciekawy byłem tego zakończenia. I przyznam szczerze, że kilkukrotnie sam wyciągałem pochopne wnioski i błądziłem, nie mogąc odnaleźć prawdziwej, nie mogąc odnaleźć prawdy, tak? Czyli nie trafiając, jeśli chodzi o wskazanie tego, który był odpowiedzialny za kradzież tego diamentu. Jedno jeszcze mi się bardzo nie podobało w tej książce. Otóż, nie wiem, to tak z wielkim smutkiem potraktowałem śmierć jednej z bohaterek tej książki. Myślę, że zupełnie niepotrzebnie Wilkie Collins tak pokierował fabułą książki, że ta bohaterka w sumie bardzo pozytywna i moim zdaniem cenna została tutaj uśmiercona. No ale być może to taki właśnie zabieg literacki, żeby wywrzeć jakieś wrażenie na czytelniku. Możliwe, że taki był tutaj zamiar autora Kamienia Księżycowego, żeby po prostu czytelnik nie zgadzał się z czymś, co akurat dzieje się w fabule tej powieści. I to by było, moi drodzy, wszystko, co mam do powiedzenia o Kamieniu Księżycowym. Oczywiście nie zdradzam fabuły, nie mówię tutaj tego, jak się ta historia skończyła, nawet nie opowiadam o niej. Zaznaczyłem tylko, że chodzi o kamień księżycowy, o kradzież jego, że po drodze mamy kilka zgonów i że jest prowadzone bardzo zawiłe śledztwo, podczas którego dochodzi do wielu, wielu nieoczekiwanych zwrotów akcji. To tyle, jeśli chodzi o Kamień księżycowy Wilkiego Williama Collinsa. Jeśli podobają Wam się moje opinie o książkach, które przeczytałem, to czekajcie na następny odcinek, ale w międzyczasie dajcie tam serduszko pod filmem, napiszcie komentarz do tego filmu, a jeśli macie taką ochotę, to wesprzyjcie mnie na portalu Patronite, wtedy więcej tego typu filmów będziecie mieli możliwość obejrzeć. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam gorąco. Daj się ponieść wyobraźni i przenieść się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu.
Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.